Cześć, witajcie na kanale Rośliny Egzotyczne i Ciepłolubne. Krótki film o z życia zimowania bananów u mnie. Ja już powoli od bananów odchodzę na rzecz roślin, powiedzmy, bardziej owocujących. Ale jeszcze mi trochę, trochę tych wszystkich habazi zostało. Tu jest jeden z kilkunastu dwarf Cavendishy, który u mnie zimuje. <clears throat> Tak jak to dwarfy, zimuję je oczywiście w cieple i w jasnym pomieszczeniu. Cały czas dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. No i przede wszystkim bardzo widne okno, bez żadnego doświetlania, bez żadnego nawożenia, tylko podlewanie, światło i temperatura. I jak widać zimę, całą zimę dwarf przeżył, powiedzmy moim zdaniem nawet w bar, nawet nie dobrej, tylko bardzo dobrej formie. Kręci liście, liście są, on oczywiście miał mega, ja miałem, bo yy, zimowałem go w pobliżu marakui i miałem yy, mega, mega atak mszycy. <laughs> Po prostu były oblepione całe. Pierwszy raz mi coś takiego widziałem, no ale to jakoś tam się to udało szybko zwalczyć. I potem już bez problemów sobie zimował i wygląda tak, jak wygląda. Ja mam takich chyba z jedenaście czy z dwanaście. Wszystkie, wszystkie w podobnym, no jedne większe, jedne mniejsze. No to jest powiedzmy taki jeden ze średnich, ale tego mam akurat pod ręką. Wydaje mi się, że, że zaskakująco dobrze przezimował. W tym roku e, będę się chciał pozbyć większości. E, tak więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. E, no i tyle, tak. Oczywiście one jeszcze z dwa miesiące i wylądują. Nawet może nie będę czekał dwóch miesięcy. Tylko minie takie poważne ryzyko przymrozków i one lądują u mnie na, na, na ogrodzie. Po prostu nie mam miejsca, żeby się nimi zajmować. Dobra, dzięki za uwagę. Cześć.